Na początku ósmej sesji Rady Powiatu Jeleniogórskiego starosta w imieniu zarządu, radnych oraz pracowników złożył gratulacje przewodniczącemu Rady Eugeniuszowi Kleście, który dwudziestego siódmego maja w Belwederze z rąk prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudy otrzymał Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski.
Wyczytano mnie pierwszego, żebym zajął miejsce pierwszy w kolejce trzydziestu ośmiu osób wyróżnionych do, do tego odznaczenia. I to jest coś, co myślę, jakby trochę wieńczy moją karierę samorządową, bo, bo, bo pan prezydent, przemawiając do osób nagrodzonych, podkreślał wagę samorządów w Polsce.
Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski to bardzo wysokie odznaczenie państwowe nadawane od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku dla osób, które w sposób szczególny zasłużyły się dla Polski.
Eugeniusz Kleśta w przeszłości był także działaczem opozycji demokratycznej w okresie P R L.
To więzienie nie złamało pana. Pokazuje to pana karta. Wręcz przeciwnie, wzmocniło pana zaangażowanie na płaszczyźnie społecznej, samorządowej, tej lokalnej, w gminie Mysłakowice, później w y, y, województwie jeleniogórskim jako radny i przez wiele lat jako radny powiatu jeleniogórskiego, a od dwóch kadencji jako przewodniczący Rady Powiatu. Dziękujemy za to i życzymy dalszych wielu sukcesów na płaszczyźnie samorządowej, społecznej, rodzinnej. Dziękujemy, panie przewodniczący, i gratulujemy.